Wytłumaczę Wam to w minutę, posłuchajcie. Popatrzcie, mamy tutaj coś pod kreską ułamkową, nie mamy nic pod pierwiastkiem, no to to, co stoi pod kreską ułamkową, musi być różne od zera. Czyli x kwadrat minus 4 mamy różne od zera. Przenosimy czwórkę na prawo. Skoro x kwadrat jest różny od 4, to x będzie różny od 2 i x będzie różny od minus 2. Czyli mamy dziedzina liczby rzeczywiste z wyłączeniem minus dwójki i dwójki. Teraz przykład, jeżeli mamy coś pod pierwiastkiem. Wtedy, no zerknijcie, to, co jest pod pierwiastkiem, musi być większe bądź równe 0. Czyli 6 minus 2x musi być większe bądź równe od 0. Przenosimy szóstkę na prawo, no to będzie minus 6. Dzielimy przez minus 2, tak? Jeżeli dzielimy lub mnożymy przez liczbę ujemną, znak nierówności się obraca. Minus 6 podzielić na minus 2 to 3, czyli mamy x mniejsze bądź równe od 3, czyli w lewo od 3, bo zobaczcie, strzałka w lewo. Czyli dziedzina mamy od minus nieskończoności do 3. A teraz zobaczcie, mamy pod pierwiastkiem i kreską ułamkową, czyli większe od zera. No to piszemy sobie założenia 1 druga x minus 3 większe od zera, przenosimy 3 na prawo, no i mamy 1 drugą, to pomnożymy obustronnie razy 2. 1 druga x razy 2 mamy x, 3 razy 2 to 6. No i teraz mamy kółeczko otwarte, bo nierówność pojedynczą i w prawo od szóstki, nie? W prawo, bo mamy w prawo. Czyli dziedzina będzie od 6, kółeczko otwarte, nawias okrągły, od 6 do plus nieskończoności. I podpowiadajcie, co następne nagrać, bo wtedy wiem, co tutaj dodawać i zapraszam Was tutaj po więcej.